Zespół Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich znany jest w regionie z wysokich standardów wychowania młodzieży szkolnej, a w tym wychowania patriotycznego. Dotyczy to uczniów wszystkich klas, ale w szczególności tych mundurowych, kształcących przyszłych żołnierzy, policjantów i strażaków.
Żeby patriotyzm zbudować, to wobec własnej ojczyzny.
W przeddzień Święta Niepodległości odbył się tam okolicznościowy apel, którego elementem było odsłonięcie pamiątkowej tablicy.
A z tym czasami mamy do czynienia. Patriotyzm to cecha ludzi słabych.
Tablicę odsłonili Bogdan Fiałkowski ze Stowarzyszenia Komando oraz Leszek Cebulski, prezes firmy Osadkowski-Cebulski. Jej poświęcenia dokonał lwówecki dziekan ksiądz Krzysztof Kiełbowicz.
Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Tablica została następnie przeniesiona na dziedziniec szkolny. Tam zamontowana została na kamiennym cokole, nad którym na maszt wciągnięto flagę Polski.
Jeżeli będziemy pamiętać o naszych korzeniach, to po prostu będziemy my, jako Polacy, narodem silnym. Bo uważam, że bez dumy narodowej, bez dumy z naszej historii, bez dumy z naszego patriotyzmu nie można zbudować silnej, demokratycznej, suwerennej, sprawiedliwej ojczyzny. I myślę, że jak się wszyscy włączymy do tego typu akcji, to po prostu Polska będzie silna, sprawiedliwa i demokratyczna. A chyba o to chodzi nam.
Przypomnieniem tego na co dzień ma być właśnie ta tablica, przy której codziennie przychodzą uczniowie szkoły.